Assalamu alaikum. Allah nakazał swoim sługom pięć modlitw w ciągu dnia i nocy w określonych porach, ustalonych przez mądrość Allaha, aby sługa mógł być w kontakcie ze swoim Panem w tych modlitwach przez cały ten czas. Są one dla serca jak woda dla drzewa, podawane mu raz po raz, a nie wszystkie naraz, a potem się zatrzymują. Część mądrości stojącej za modlitwami w tych godzinach polega na tym, że ludzie nie będą się nudzić lub nie będą uważać ich za zbyt trudne, co by się stało, gdyby wszystkie modlitwy musiały być wykonane jednocześnie. Czasy modlitw zostały wymienione przez proroka, niech pokój i błogosławieństwo Allaha będą z nim, w hadisie. Czas na Zuhr jest od momentu, gdy słońce przekroczyło zenit, a cień człowieka jest równy jego wysokości, aż do nadejścia czasu na Asr. Czas na Asr trwa, aż słońce stanie się żółte. Czas na Maghrib trwa, aż zmierzch zniknie. Czas na Isza trwa do północy. Czas na modlitwę Subh, Fajr, trwa od początku świtu, dopóki słońce nie zacznie jeszcze wschodzić. Kiedy słońce zacznie wschodzić, przerwij modlitwę, ponieważ wschodzi ono między dwoma rogami szatana. Ten hadis wyjaśnia godziny pięciu codziennych modlitw. Jeśli chodzi o ich określenie według zegara, różni się to w zależności od miasta lub kraju. Zdefiniuję każdą z nich bardziej szczegółowo w następujący sposób. Pierwsze, czas Zuhr. Prorok, pokój i błogosławieństwo Allaha niech będą z nim, powiedział: czas na Zuhr jest od momentu, gdy słońce przekroczy zenit, a cień człowieka będzie równy jego wysokości. To jest czas ostateczny, aż do nadejścia czasu na Asr. Tak więc prorok, pokój i błogosławieństwo Allaha niech będą z nim, zdefiniował początek i koniec czasu na Zuhr. Początek czasu Zuhr przypada na moment, w którym słońce przekroczy zenit, to znaczy minie najwyższą część nieba i zacznie schodzić w kierunku zachodu.
Praktyczny sposób poznania momentu, w którym minął zenit i rozpoczął się czas zuhr. Połóż kij lub słupek w otwartym miejscu. Kiedy słońce wzejdzie na wschodzie, cień tego kija padnie na zachód. Im wyżej słońce wzejdzie, tym cień będzie krótszy. Dopóki będzie się skracał, słońce nie osiągnęło jeszcze zenitu. Cień będzie się skracał, aż osiągnie pewien punkt. Wtedy zacznie się wydłużać, opadając na wschód. Kiedy zwiększy się nawet o niewielką wartość, słońce przekroczyło zenit. W tym momencie rozpoczyna się czas zuhr. Znajomość czasu zenitu na podstawie zegara. Podziel czas między wschodem a zachodem słońca na pół, a to będzie czas zenitu. Jeśli założymy, że słońce wschodzi o szóstej rano i zachodzi o szóstej wieczorem, to zenit jest o dwunastej w południe. Jeśli wschodzi o siódmej rano i zachodzi o siódmej wieczorem, to zenit jest o pierwszej po południu i tak dalej. Koniec czasu zuhr następuje w momencie, gdy cień wszystkiego ma długość równą długości samego obiektu, powiększoną o długość cienia obiektu w momencie zenitu. Praktyczny sposób na poznanie momentu zakończenia czasu zuhr. Wróćmy do kija lub tyczki, które opisaliśmy powyżej. Załóżmy, że jego długość wynosi jeden metr. Zauważymy, że zanim słońce osiągnęło zenit, cień stopniowo się zmniejszał, aż osiągnął pewien punkt, a następnie zaczął się zwiększać, w którym to momencie rozpoczął się czas na zuhr. Cień będzie nadal się zwiększał, opadając w kierunku wschodnim, aż długość cienia będzie równa długości samego obiektu. To jest będzie miał jeden metr długości, zaczynając od punktu oznaczonego w zenicie. Jeśli chodzi o cień przed znakiem, to nie jest on liczony i nazywa się go Faj al-Zawal, cień zenitu. W tym momencie kończy się czas na zuhr, a od razu zaczyna się czas na asr. Drugie, czas asr. Prorok, niech pokój i błogosławieństwo Allaha będą z nim, powiedział: czas modlitwy asr trwa, dopóki słońce nie stanie się żółte.
Wiemy, że czas na asr zaczyna się, gdy kończy się czas na zuhr, to jest gdy długość cienia obiektu staje się równa długości samego obiektu. Istnieją dwa czasy na koniec asr. Preferowany czas trwa od momentu czasu modlitwy asr do momentu, gdy słońce zacznie żółknąć, ponieważ prorok, pokój i błogosławieństwo Allaha niech będą z nim, powiedział: czas modlitwy asr trwa, dopóki słońce nie stanie się żółte. Określenie tego czasu na podstawie zegara różni się w zależności od pory roku. Tak zwany czas konieczny trwa do czasu, gdy słońce staje się żółte, aż do zachodu, ponieważ prorok, pokój i błogosławieństwo Allaha z nim, powiedział: ktokolwiek dogoni jeden rakat asr przed zachodem słońca, dogoni asr. Co oznacza czas konieczny? Konieczność odnosi się tutaj do sytuacji, gdy osoba jest odciągana od modlitwy asr przez jakąś istotną i nieuniknioną pracę, taką jak opatrywanie ran, i jest w stanie modlić się, zanim słońce stanie się żółte, ale jest to trudne, wtedy modli się tuż przed zachodem słońca. W tym przypadku modliła się na czas i nie zgrzeszyła, ponieważ jest to czas konieczności. Jeśli osoba jest zmuszona opóźnić modlitwę, nie ma grzechu, dopóki modli się przed zachodem słońca. Trzecie. Czas Maghrib. Prorok, pokój i błogosławieństwo Allaha niech będą z nim, powiedział: czas Maghrib trwa, aż zmierzch zniknie. To jest, czas Maghrib zaczyna się natychmiast po zakończeniu czasu Asr, czyli gdy zachodzi słońce, aż zmierzch lub czerwona poświata zniknie. Gdy czerwona poświata zniknie z nieba, wówczas Maghrib kończy się, a zaczyna się czas Isza. Określenie tego czasu według zegara różni się w zależności od pory roku. Gdy widzisz, że czerwona poświata zniknęła z horyzontu, jest to znak, że czas Maghrib dobiegł końca. Czwarte. Czas Iszy. Prorok, niech pokój i błogosławieństwo Allaha będą z nim, powiedział: czas na modlitwę Isza trwa do północy.
Tak więc czas Isza zaczyna się natychmiast po zakończeniu czasu Maghribu, czyli gdy czerwona poświata zniknie z nieba, i trwa do północy. Jak obliczyć, kiedy jest północ? Jeśli chcesz obliczyć, kiedy przypada północ, oblicz czas między zachodem słońca a początkiem prawdziwego świtu, kiedy zaczyna się fadżr, a następnie podziel go przez pół. Ten punkt w połowie drogi oznacza koniec czasu modlitwy Isza i jest to północ. Jeśli więc słońce zachodzi o siedemnastej, a fadżr zaczyna się o piątej rano, to północ będzie o dwudziestej trzeciej. Jeśli słońce zachodzi o siedemnastej, a fadżr zaczyna się o szóstej rano, to północ będzie o dwudziestej trzeciej trzydzieści i tak dalej. Piąte. Czas fadżr. Prorok, pokój i błogosławieństwo Allaha z nim, powiedział: czas modlitwy subh, fadżr, trwa od początku przedświtu, dopóki słońce nie zacznie jeszcze wschodzić. Kiedy słońce zacznie wschodzić, przestań się modlić, ponieważ wschodzi ono pomiędzy dwoma rogami szatana. Czas fadżr zaczyna się od początku drugiego świtu, al-Fadżr al-Thani, i kończy, gdy słońce zaczyna wschodzić. Drugi świt to jasność, która pojawia się wzdłuż horyzontu na wschodzie i rozciąga się z północy na południe. Pierwszy świt, al-Fadżr al-Awwal, następuje około godzinę wcześniej, a między nimi występują różnice. Podczas pierwszego świtu jasność rozciąga się ze wschodu na zachód, a podczas drugiego świtu z północy na południe. Po pierwszym świcie następuje ciemność, to znaczy jasność trwa krótko, a potem robi się ciemno. Po drugim świcie nie następuje ciemność, raczej światło wzrasta. Drugi świt jest połączony z horyzontem, bez ciemności między nim a horyzontem, podczas gdy pierwszy świt jest oddzielony od horyzontu ciemnością między nim a horyzontem. Są chwile, kiedy modlitwa jest zabroniona. Są one następujące. Pierwsze od świtu do wschodu słońca. Druga od wschodu słońca do momentu, gdy słońce wzniesie się nad horyzont na wysokość włóczni. Współcześnie przyjmuje się, że jest to równowartość dwunastu minut po wschodzie słońca, ale dla pewności należy przyjąć kwadrans.
Trzecie, kiedy słońce znajduje się w górze w południe, aż do momentu, gdy minie zenit. Czwarte, od modlitwy Asr do zachodu słońca. Piąte, kiedy słońce zaczyna zachodzić, aż do całkowitego zachodu. Al-Bukhari pięćset czterdzieści osiem i Muslim tysiąc trzysta siedemdziesiąt jeden przekazali, że Ibn Umar powiedział: Posłaniec Allaha, pokój i błogosławieństwo Allaha z nim, powiedział: Kiedy wzejdzie górna krawędź słońca, wstrzymaj się z modlitwą, aż wzejdzie nad horyzontem, a kiedy dolna część słońca zajdzie, wstrzymaj się z modlitwą, aż zajdzie całkowicie.